To miała być zwykła próba. O 2:00 w nocy testowałem nowy mikrofon. Nagrałem tylko test, test. Ale gdy to odtworzyłem, usłyszałem czyjś szept. Nie jesteś sam. Zamroziło mnie. Mieszkam sam. Drzwi były zamknięte. Nikt nie mógł wejść. A mikrofon podłączony prosto do kompa. Myślałem, że zwariowałem. Musiałem spróbować jeszcze raz. Włączyłem nagrywanie i siedziałem w ciszy. 10 sekund. Odtwarzam. I znów to samo. Ale teraz inny głos. Kobiecy. Dlaczego mnie zostawiłeś? Przysięgam. Coś we mnie pękło. Znałem ten głos. Nie wiem skąd. A potem komputer sam się wyłączył. Po prostu pyk. Czarny ekran. Następnego ranka komputer sam się włączył. Ale zamiast pulpitu moje zdjęcie. Tylko że to nie do końca byłem ja. Moje oczy wyglądały inaczej. I miałem długie czarne włosy. Podszedłem bliżej. I wtedy moje odbicie w monitorze się uśmiechnęło. Ale ja się nie ruszałem. Tej nocy mikrofon spadł z biurka sam. Gdy odtworzyłem ostatni plik, nie był tam szept, był krzyk. Długi, jakby z bólu. A potem znowu jej głos. Czas wracać. Nie wiem, kim ona była, ale wiem, że przyszła po mnie. Jeśli to oglądasz, nie nagrywaj w nocy. Nigdy.